Bieszczadzkie Drezyny Rowerowe witają Weekend z T V S. Zapraszamy.
Mirek Rydel z tej strony. Ja również witam wszystkich naszych telewidzów. To nasze pierwsze sobotnie spotkanie w programie Weekend z T V S. Drodzy Państwo, Wałbrzych od jakiegoś czasu wiemy, że ma swój złoty pociąg, który póki co jest widmem. A my jesteśmy w małej miejscowości Uherce, która ma realne bieszczadzkie drezyny rowerowe. No i ja teraz ruszam, drodzy Państwo, do mojego pierwszego gościa, a Państwa zostawiam z krótkim materiałem filmowym, który zarejestrowaliśmy właśnie tu, gdzie jesteśmy. Drodzy Państwo, a miejsce, w którym się znajdujemy, to skupisko trzech, nie, czterech szlaków i myślę, że o tych trzech opowie nam mój Państwa gość, a jest nim Jacek Łeszega, przewodnik beskidzki. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Jacku, powiedziałem o czterech, no to może wymienię, pochwalę się swoją wiedzą. Architektury drewnianej, górski, spacerowy i rowerowy.
Tak jest. Tak, wszystko bardzo dokładnie. Brawo. E, Szanowni Państwo,
No to może tak, jeszcze wejdę panu w słowo, ten architektury drewnianej omówimy sobie w kolejnym naszym spotkaniu. To może rozpocznijmy od tego szlaku, na którym się właściwie teraz znajdujemy, siedząc. Niebieski szlak górski, czterysta pięćdziesiąt kilometrów, zaczyna się w Rzeszowie, e, przebiega pomiędzy dwoma krajami i kończy się gdzie?
W Beskidzie Niskim. czterysta pięćdziesiąt kilometrów, bardzo dobrze. Jest to faktycznie niezwykły szlak, ponieważ zaczyna się na przedgórzu, praktycznie to jest Pogórze Rzeszowskie, a jest, kończy się głęboko w górach Beskidzie Niskim, przechodzi przez najwyższe pasma gór naszych Bieszczadów tutaj, także a jest bardzo ciekawy i, i przebiega właśnie przez gminę Ustrzycki, Ustrzycką gminę, gminę Ustrzyki Dolne, więc tutaj można powiedzieć mamy jeden z takich ważniejszych szlaków górskich.
No oczywiście są inne też właśnie te.
Ja słyszałem, że on się plasuje w tej czołówce tych najdłuższych i że kiedy przechodzi się szczytami gór, to jedną nogą się jest jeszcze w Polsce, a drugą, trzeba uważać, już się jest za granicą, na Słowacji.
No na szczęście nie musimy teraz uważać, bo wiadomo, prawda?
Ale tak, Schengen rzeczywiście.
Tak, tak, także, ale mimo wszystko, no faktycznie jest tak, że można jedną nogą być tu, drugą tutaj, także po prostu, bo akurat właśnie Słowacy wyznakowali też podobny szlak, tylko czerwony po tamtej stronie, ale to już przy, przy granicy, więc praktycznie możemy być na dwóch szlakach jednocześnie od razu. No ale jesteśmy na tym naszym głównym, granicznym. I z czego...
Ale możemy tutaj również wybrać się na szlak spacerowy. Cóż to takiego, panie Jacku?
No właśnie, wszyscy podziwiają te nasze szlaki, ponieważ to są górskie spacerowe, czyli na okolicznych wzgórzach dwadzieścia pięć kilometrów wyznakowanych szlaków. Jest to rewelacja, od dziewięćdziesiątego trzeciego roku turyści tutaj wędrują i bardzo sobie chwalą te szlaki, bardzo dobrze utrzymane są, więc zapraszamy na nie, a to są różnego tam rodzaju kolory, więc nie będzie trudności z, z trafieniem z Ustrzyk na ten szlak i z powrotem. Także.
Czyli można chodzić, można podziwiać wspaniałe okolice, wspaniałe plenery. No ale właśnie, jeżeli ktoś jest zapalonym rowerzystą i nie potrafi rozstać się ze swoimi dwoma kółkami, to tutaj także znajdzie coś dla siebie.
Czyli Bieszczady są dla wszystkich i faktycznie no, mamy tutaj bardzo dobre trasy takie, gdzie rowerzyści mogą sobie poszaleć i też, co jest ciekawe, na tych właśnie szlakach spacerowych, ponieważ część wyznakowana jest jako ekstremalna. Oczywiście nie do przesady w sensie tym, że ekstremum oznacza, że po prostu nie można przejechać, tylko że po prostu jest na tych wzniesieniach, dlatego. Natomiast y, bardzo dobre są warunki właśnie do, dla rowerzystów dla, i są te szlaki rowerowe, także zapraszamy tak samo.
Panie Jacku, i tutaj tę naszą rozmowę zawieszę trochę w powietrzu. Z panem Jackiem jeszcze dziś się spotkamy i porozmawiamy o tym czwartym szlaku, szlaku architektury drewnianej. Bardzo dziękuję za tę rozmowę, no i widzimy się w późniejszym czasie. Kochani, bilecik jest, już właśnie teraz mogę go podać do kontroli, a właściwie do skasowania. Panie Januszu, proszę bardzo.
O, i od tej pory już oficjalnie mogę poruszać się bieszcza-, bieszczadzką drezyną rowerową, a wraz ze mną pomysłodawca tejże wspaniałej atrakcji, pan Janusz Demkowicz. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam Państwa.
No właśnie, panie Januszu, niesamowity pomysł na wykorzystanie dawnej linii kolejowej sto osiem z Zagórza do Krościenka. Około pięciu siedmiu lat temu przestały tutaj kursować pociągi, a od maja, dokładnie od trzydziestego maja tego roku, można własnymi siłami napędzić takie oto urządzenie, taki oto pojazd.
Tak, znajdujemy się na stacji Bieszczadzkich Drezyn Rowerowych w Uhercach Mineralnych, stacji głównej. E, tak jak wspomnieliśmy, jest to odcinek prawie pięćdziesięciu kilometrów nieczynnej linii kolejowej, tak zwanej sto ósemki. Prace nad tym pomysłem trwały około czterech lat, a dwa lata w taki sposób bardzo czynny. Jesteśmy największą wypożyczalnią tego typu w Polsce, a drezyniarze mówią, że jedną z większych w Europie. Mamy pięćdziesiąt maszyn. I od końca maja zapraszamy rodziny, znajomych na przejażdżki na nasze stacje. Tak jak wspomniałem, na stację do Uherzyc, ale również posiadamy podstację w Ustrzykach Dolnych. Z, z Ustrzyk możemy dojechać bezpośrednio pod samą granicę ukraińską.
No i właśnie, tutaj już widziałem dziś pierwszą grupę, która wyjechała z tej stacji. Słyszałem, że tam takie lekkie wzniesienie, ale macie też tunel.
Tak, tak, mamy tunel, bardzo piękny tunel. Nasza linia powstała w ogóle w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku i mamy na jej, na jej trasie właśnie piękny, ręcznie kuty tunel. Również na wysokości Olszanicy mamy piękny wiadukt.
No i tutaj jeszcze to, co jest dodatkowym atutem i niesamowitą atrakcją, że można podziwiać przepiękne okolice. Tutaj się rozpościerają wspaniałe szczyty gór, zieleń, przyroda, to wszystko zapewnione. No i jeszcze to, co powiedziałem na początku, niesamowita radość, że można własnymi mięśniami napędzać te drezyny.
Tak, proszę pamiętać, że jest, znajdujemy się u, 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 na Przedgórzu Bieszczadzkim. Niedaleko od nas, około pięciu do siedmiu kilometrów, znajdują się już dwa zbiorniki, Jezioro Myczkowieckie i słynne Jezioro Solińskie. Około piętnastu kilometrów od nas znajdują się Ustrzyki Dolne, zimowa stolica Podkarpacia, w których mamy wiele wyciągów. Tak więc jest po co przyjechać w Bieszczady o tej porze roku, jak i również zimą.
Janusz Demkowicz, pomysłodawca bieszczadzkich drezyn rowerowych, opowiadał nam o tej atrakcji, którą można znaleźć właśnie tu, gdzie jesteśmy, w miejscowości Uherce. Drodzy Państwo, no to co, jak już bilet mam, on się nie może zmarnować, jest ważny cały dzień, więc ja mam godzinę na to, żeby gdziekolwiek pojechać, bo o godzinie jedenastej dwadzieścia spotykamy się w kolejnym naszym wejściu na żywo w programie Weekend z T V S. No a teraz z pomocą pana Janusza ja się udam przed siebie, a Państwa zapraszam jeszcze na taką krótką chwilę z okolicami, z miejscowością, w której jesteśmy. Do zobaczenia.